Siemanko, z tej strony Pira, witam w kolejnym odcinku z Pokemon Go na rajdzie. To jest chyba Landorus? A nie patrzę nawet na tę nazwę, już mi się totalnie nie chce grać. Piszcie, czy chcecie więcej w ogóle filmików z Pokemon Go, czy coś innego zacząć nagrywać, bo mi się totalnie nie chce grać w tą grę. Niantic jej nie potrafi ogarnąć, ale o tym po rajdzie. I w ogóle jestem wkurzony, że nie wykorzystałem tego błędu, bo się dopiero o nim niedawno dowiedziałem. No ale trudno. Sobie mogę włączyć kamerkę i zatrzymać lobby. No i zaczynamy klepać tego Landorusa. Jak Articuno lodowe poustawiało. Nie mam sparapowanych takich, tylko prosto z rajdów. Ile to są w ogóle z rajdów, a nie z questów. No ale w miarę dobrze idzie.
Navy. <clears throat> Pyknięty. dwa tysiące trzydzieści osiem, dwa tysiące trzy. Co tam jeszcze? No pozostałych dwa tysiące czterdzieści, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery. Dobra, działamy. Kurde. A, bo ja to nagrywam. Nie wiem czemu. No, nieważne. Kurde. Dobra, siedzi.
Ten czterdzieści to chyba też nie będzie setka w takim wypadku. No i akcja jest taka, że Niantic postanowiło w jakiś sposób zrekompensować posiadaczom biletu problem, na którym zyskała pewna grupa graczy. I w momencie rozpoczęcia Pokémon Go Tour Kanto we wschodnich częściach świata okazało się, że Niantic w dość specyficzny sposób wymuszał na niezdecydowanych graczach wybór wersji Red lub Green. Jeśli jakiś gracz po starcie wydarzenia nadal nie wybrał wersji eventu, to po próbie wejścia w menu zadań, lornetka w prawym dolnym rogu ekranu, widoku mapy świata, pojawił się ekran identyczny jak ten, który wyświetlał się po kliknięciu na bilet w plecaku, z informacjami na temat daty, godziny oraz dwoma przyciskami wyboru wersji eventu. Problem polegał na tym, że na początku ekran ten pojawiał się również tym, którzy nie kupili biletu. Niantic rozwiązało problem, blokując ekran wyboru dla nieposiadających biletu, który mimo to ciągle wyświet- się wyświetlał, ale nie pozwalał przejść dalej. Co z kolei spowodowało, że na jakiś czas wszyscy gracze bez biletu nie mogli się dostać do zadań oraz eventowego Special Research dostępnego dla wszystkich graczy. Warto dodać, że gracze, którzy skorzystali na błędzie, mogą w pełni uczestniczyć w wydarzeniu, a Special Research na Shiny Ditto oraz na Shiny Mew nie został im odebrany i jak zapewnia Niantic, nie zostanie odebrany. Niantic już wcześniej zapowiadało pewnego rodzaju rekompensatę dla wszystkich, którzy zakupili bilet. Nie będzie to niestety dodatkowy event ze spawnami czy zwiększonymi szansami na Shiny, a jedynie zestaw zadań w postaci Timed Research z nagrodami takimi jak trzydzieści Ultra Balli, Lure Module, Puffin, Super Incubator, Lucky Egg, Silver Pineapple Berry trzy razy, Star Piece, Elite Fast T M, Elite Charge T M, Charge T M, Fast T M, sto Mew Candy, Dodatkowo w sklepie gry pojawi się darmowa paczka z trzema Remoid Raid Passami. Zestaw zadań będzie dostępny od piątego marca o dziesiątej. Trzeba ukończyć przed piątego kwietnia o dziesiątej. Tak jak wspomnieliśmy wyżej, zarówno zadania, jak i darmowa paczka z Raid Passami mają być dostępne wyłącznie dla graczy, którzy kupili bilet na Pokemon Go Tour Kanto. I to było na tyle. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Sayonara.